Jak można wypromować coś, co w naszym społeczeństwie uważane jest za przestarzałe? No tak przynajmniej wskazują statystyki. Mogliście sobie Państwo pomyśleć o wielu rzeczach, ale mnie konkretnie chodzi o książki. Kiedyś mówiło się, że żeby zostać człowiekiem oświeconym, trzeba dużo czytać. Dzisiaj w dobie kilkudziesięciu kanałów telewizyjnych, radia, no i przede wszystkim wszechobecnego internetu, którego zasoby są wręcz niewyczerpane, książki odchodzą do lamusa. No ale na szczęście mamy takie akcje jak Cała Polska czyta dzieciom, czy takie miejsca jak księgarnia Z Bajki na osiedlu Przyjaźni. Dziś Dzień Babci i Dziadka i przy okazji promocja związanym z tym, związanej z tym świętem książki. Zobaczmy, co to za książka i jak bawili się dziadkowie, babcie oraz ich pociechy. Dzień dobry. Pani Krystyno, co to za książka i dlaczego jest związana ze świętem babci i dziadka?
Mm, Fochy Fortuny to ostatnie dziecko Grzegorza Kasdepki, który stworzył bardzo piękne wyobrażenie babci i dziadka. Babci i dziadka zakochanego, szczęśliwego, radosnego. Zwykle ludzie, którzy przychodzą na emeryturę, się nudzą, ale nie dziadek Waldemar, absolutnie nie. Jego rozpiera energia, ma w sobie całe pokłady radości i bawi się ze swoimi wnukami. Wprowadza ich w świat zjawisk literackich, a ponieważ jest wielkim admiratorem archaizmów, więc dzieci poznają nowe słowa. A nade wszystko adoruje swoją świeżo poślubioną babcię Joannę. Przynosi jej bukiety kwiatów i rozpieszcza ją smakołykami, które sam własnoręcznie wykonuje. Taki szczęśliwy obraz domu zapisany jest w tej książce, dlatego dedykujemy go dzisiaj wszystkim babciom i wszystkim dziadkom, żeby pokazać, że to jest bardzo piękny okres w życiu, jeśli się do tego z takim podejdzie humorem i z taką radością i z takim oczekiwaniem, jak dziadek Waldemar i babcia Joanna z powieści Fochy Fortuny Grzegorza Kasdepki.
Jak mówiła pani Krystyna Adamczak, dwudziestego pierwszego stycznia warto ukoronować swoją babcię i dziadka. To nasi najbliżsi. Złóżmy im życzenia, życzmy im zdrowia i długiego życia. A w księgarni Z Bajki dzieci oraz babcie i dziadkowie bawili się wspaniale. Zobaczcie sami.
Motylki. I kołowrotki. I wyżej. I jeszcze.
Hej! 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 I hej! Kiedy ostatni raz, gdzie jest ten tata, bawiłeś się z mamą w piratów? Tata zrobił taką minę, że żadnemu pisarzowi nie udałoby się jej opisać. A babcia Jasia kiedy? Zapytała mama. Codziennie! Wykrzyknął triumfalnie Kuba. Sama mówiłaś, że pan Waldemar ciągle ją admiruje.
Po chwili spędzonej w księgarni Z Bajki nasuwa się tylko jedno pragnienie. Czytajmy książki, to bardzo ważne. Czytajmy je swoim dzieciom i dzieci niech czytają również swoim dziadkom i babciom, szczególnie podczas tego święta. No i to w zasadzie wszystko. No i jeszcze oczywiście życzenia dla babć i dziadków. Wszystkiego najlepszego, zdrowia i spełnienia marzeń.